Dobry wieczór, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, chciałabym dzisiaj pogadać o tęsknotach. Oczywiście moich. O moich tęsknotach, których sprawczynią jest Marta, moja córka. Przypadkiem, zupełnie przypadkiem, ale to ona na pewno. Natomiast powodem jest jej praca w terenie. Nie brzmi to zbyt romantycznie, prawda? A ja uważam, że tęsknota jest romantyczna. Dla mnie to taki swoisty rodzaj pragnienia, pełen emocji, wspomnień, jakiś taki ulotny stan duszy, która wspomina i chce poczuć to, co było kiedyś, dawno temu. To oczywiście niemożliwe, bo dawne doświadczenia są już tylko wspomnieniem, ale my tęsknimy za nimi. Bardzo często je gloryfikujemy, bo pamiętamy jakieś strzępy wydarzeń, miejsc, ludzi. Może to nawet jedynie nasze wyobrażenia minionych chwil, ale z jakiegoś powodu otrzymawszy impuls, zaczynamy za tym tęsknić. Sądząc przy okazji, że poczujemy to, co kiedyś, albo poczujemy to, co chcemy poczuć. No cóż, niestety tęsknota jest naiwna. Rzeczywistość rzadko jest jej spełnieniem, no bo to, co było kiedyś, nie może się powtórzyć. I jak napisała nasza noblistka, nic dwa razy się nie zdarza. To prawda, ale my pomimo wszystko uwielbiamy tęsknić. Tęsknimy za niespełnioną miłością i za dawną miłością, za kimś, kto odszedł już na zawsze albo kto po prostu zniknął z naszego życia. Za tak trywialnymi rzeczami jak pieniądze, samochód, nowa praca. Ale tęsknimy też za tym, co ulotne, co trudne do wyobrażenia czy do określenia, za tym, by coś poczuć, doznać. Wiecie, unieść się nad ziemią z radości, wzlecieć nad chmury ze szczęścia, albo po prostu być z siebie dumnym. Dla mnie tęsknota to jest stan nieco porównywalny z rozmarzeniem. Tyle, że to, o czym myślimy, już kiedyś było. A teraz chcemy tego samego, Chociaż prawie tego samego w zasadzie, w troszkę innym wydaniu, ponieważ chcemy tego w idyllicznej postaci. Chcemy wyobrażenia o tym. I tęsknimy za tym tak, że aż serce pęka. No ale czy tęsknoty nie są przyjemne? No są. Poza tym znamy to, za czym tęsknimy, więc czujemy się bezpiecznie. Idealizujemy to, więc jesteśmy pewni powodzenia. I te przekonania dają nam satysfakcję i takie uczucie jak stan zakochania, kiedy motyle szaleją nam w brzuchu na samą myśl o tej tęsknocie. No i to jest naprawdę przecudowny stan. No i dlatego ja też zatęskniłam. A za czym? Może zacznę od początku. Wracając do pracy mojej córki w terenie, bo jak wiecie, ona jest biologiem, oceanografem, czasami Tuśka y, robi inwentaryzacje y, przyrodnicze, jakieś opinie środowiskowe, y, tego typu rzeczy. No i żeby taką opinię przygotować, musi jechać w teren i posprawdzać różne, y, różne rzeczy. Y, bardzo często jest to y, praca na brzegu morskim, czy w tych rejonach y, morza. I tak też się zdarzyło, że niedawno pojechałam z nią y, dwa razy nad morze, bo ona mnie czasem zabiera. Y, Teraz robiłam jako kierowca. Jednego dnia byłyśmy same, drugiego dnia były jeszcze dwie osoby, które z Martą też pracują w terenie. A, a ja miałam za zadanie dowieźć ich do miejsca, w którym muszą wysiąść i dojść do, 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 do szukanego punktu i zaparkować gdzieś auto, ponieważ nad morzem latem jest dramat z parkowaniem. My byliśmy tam w tym ostatnim tygodniu wakacji. Nie było już takich wielkich tłumów, ale z parkowaniem nadal był problem. Zwłaszcza na Półwyspie Helskim, gdzie jest wąsko, nie ma wielu parkingów i tam znalezienie jakiegoś miejsca, w którym można stanąć, <laughs> graniczy z cudem naprawdę. Tuśce zdarzało się, że prosiła na przykład właściciela kempingu, żeby pozwolił jej wjechać, bo ona musi pobrać jakieś próbki czy coś sprawdzić.
w miejscu, które znajdowało się blisko, no i, i po prostu bazując na życzliwości innych yy, robiła to, co do niej należało, ale to jest bardzo czasochłonne. Szukanie miejsc, yy, chodzenie po prośbie. Yy, wiecie, taki naukowiec jak jedzie w teren, no to chciałby yy, dojechać jak najbliżej i, i po prostu yy, zrobić swoje. A kiedy jest gorąco, um, oni nie mają wyboru, jeżeli chodzi o termin, no bo coś się pojawia, jakaś roślina w danym stadium, czy jakaś kidzina na plaży. Yy, Latem zazwyczaj, tak? I oni muszą się dostosować do tego okresu, który jest im potrzebny do wskazania w danym raporcie czy w jakiejś opinii. No więc lato, wiadomo, słońce, gorąco, jeszcze szukanie parkingu dla auta, no więc pozdro. Dlatego pojechałam z nimi i dzięki temu, jak mówili, zaoszczędzili sporo czasu, bo rzeczywiście nie musieli sobie tym zawracać głowy. Natomiast ja wtedy, kiedy mogłam auto zostawić, to szłam z nimi albo sama na plażę. I słuchajcie, to były tak bajeczne dwa dni dla mnie. Yy, przypomniałam sobie, że ja lubię morze, że ja lubię plażę. Zatęskniłam za tym, co znam dokładnie, bo y, jako dziecko mieszkałam w Sopocie sto metrów od plaży. Każdą wolną chwilę z innymi dziećmi spędzaliśmy na tej plaży. Tam były nasze domy, sklepy, rosnące na plaży wówczas jeszcze drzewa były naszymi bazami. Na wydmach były nasze terytoria zamorskie, a czasem plaża robiła po prostu za morze. Zbieraliśmy muszle, rzucaliśmy się zdechłymi rybami, <laughs> które czasem się pojawiały na brzegu, wyławialiśmy meduzy. No po prostu y, plaża to było nasze podwórko, plac zabaw. Oczywiście kiedyś nie doceniałam tego i też nie zachwycałam się tą bliskością yy, fal, możliwością brodzenia po wodzie. Yy, ale samo to, yy, że szum morza, że powiew wiatru, że piasek pod stopami jest taki, jest taki przyjemny, że to wszystko jest takie przyjemne, to o tym sobie przypomniałam.
Poza tym, jak moje dzieci były małe, to my bardzo często jeździliśmy na Mierzeję Wiślaną, bo tam mieliśmy znajomych i spędzaliśmy czas w plaży na, Mikosz- na plaży w Mikoszewie. To tam jest szeroka plaża, przepiękna, którą można dojść bardzo, bardzo, bardzo daleko. Teraz chyba do Przekopu, bo kiedyś to pewnie aż do Krynicy Morskiej. I nawet jeśli było dużo ludzi, to zawsze można było sobie znaleźć odludne miejsce. I tam, kiedy dzieci bawiły się budując jakieś zamki z piasku, a my z koleżanką leżałyśmy obserwując je w okolicach wydm, gdzie do tego morza było naprawdę ładnych paręnaście metrów, to był niesamowity czas. Uwielbiam takie puste, puste plaże, puste miejsca, bo tam naprawdę można odpocząć. I chodząc w zeszłym tygodniu po tych, dwa tygodnie temu po tych plażach, właśnie też za tym zatęskniłam. Przypomniałam sobie, jak to jest, jakie to jest cudowne uczucie, kiedy idziesz brzegiem morza, nogi y, zapadają ci się w mokrym piachu, woda y, opływa twoje stopy, wiatr cię owiewa i nawet jeśli idziesz w upale, to po prostu tego upału nie czujesz. Możesz tak iść i iść bez końca. I kiedy za tym zatęskniłam, to postanowiłam sobie, że muszę zacząć jeździć na plażę. Może nie mieszkam teraz nad samym morzem, ale przecież nie mam do niego jakoś specjalnie daleko. I <clears throat> z tą myślą tydzień temu zabrałam Burasa właśnie do Mikoszewa. To już było po wakacjach, ale tam było jeszcze sporo ludzi. Jednak to, co mówiłam wcześniej, nadal trwa, bo plaża jest szeroka. Każdy może znaleźć sobie takie miejsce, że nie będzie miał obok siebie człowieka. Poza tym w Mikoszewie jest bardzo płytka, płytko przy brzegu, jest duża mielizna, a w oddali widać Mewią Łachę, na której była, był taki tłum ptaków wszelakich, które krzyczały, wzlatywały. No po prostu, słuchajcie, coś niesamowitego.
I z Burasem brodziliśmy sobie po, tej, po tym płytkim brzegu naprawdę długo, w jedną i w drugą stronę. Burek był przeszczęśliwy, on naprawdę rzadko okazuje aż taką radość. Wtedy, kiedy wychodzę na piętnaście minut i wracam, on się zachowuje, jakby mnie nie było rok. A tutaj było to razy dziesięć. Ja nie poznawałam mojego psa. Ciągle zadawałam sobie pytanie, kim jesteś i co zrobiłeś z moim burasem. Wbiegał do tej wody, sam, sam wchodził, nie musiałam go namawiać. Potem tarzał się w piachu, w kidzinie, z powrotem do wody. Wchodził naprawdę daleko. Słuchajcie, no jak nie mój pies. Bardzo mu się podobało. Było naprawdę fantastycznie. Masaż dla stóp lepszy niż w spa. Takie chodzenie po brzegu. Po prostu bajka. Także ta tęsknota w tym miejscu została <laughs> zaspokojona. Rzeczywiście było, było chyba nawet lepiej niż kiedyś. Było to lepsze niż moje wyidealizowane wspomnienie. Tak mogę powiedzieć. Natomiast kilka dni później pojechałam z Burkiem na plażę trójmiejską. I to już nie był przyjemny spacer, ponieważ Burek bał się fal, bo tu był zupełnie inny brzeg. Te fale uderzały o, o piasek. Był zresztą wiatr, którego nie było wówczas w Mikoszewie, więc to też powodowało, że, że może inaczej wyglądało. I było jeszcze dużo ludzi. Także stwierdzam, że niestety plaża trójmiejska nie spełniła, <laughs> nie zaspokoiła mojej tęsknoty. Próbowałam dojść na koniec plaży w Brzeźnie alejką. Wyszliśmy z Burasem właśnie na alejkę. Wzdłuż morza yy, za wydmami jest taka alejka betonowa, którą od Brzeźna można dojść aż do Gdyni. Yy, ale tam był jakiś koszmar, pełno bud, yy, takie miejsce tak zabudowane jakimiś straganami, gastronomią, automatami do, do zabaw, do gier, do, zaba- do wyciągania zabawek, no po prostu jakieś szaleństwo. I nawet nie bardzo wiedziałam, jak tamtędy przejść, żeby dotrzeć ponownie do, do plaży z drugiej strony. Ja nie lubię tych takich nadmorskich, tandetnych klimatów, bo ja rozumiem, że są tłumy ludzi, bo każdy chce mm, skorzystać. No ja jadę w góry tak samo, jak ktoś z południa przyjeżdża nad morze.
Natomiast tej całej takiej otoczki handlowej nie jestem w stanie strawić, zwłaszcza tych, no tej takiej tandety, tak? A tego jest wszędzie, no bo każdy chce z czegoś żyć, wiadomo, ale ten dzień na plaży w Brzeźnie przerósł mnie <laughs> naprawdę totalnie. I wiem już, że wyprawy z burasem, no tutaj raczej nie będą przyjemne, bo on po prostu będzie się bał wody. A dla mnie te tłumy ludzi i tłumy tych wszystkich atrakcji są odstraszające. Wiecie co, ja nigdy, znaczy nie rozumiałam, no rozumiałam w zasadzie, no ja tego nie lubiłam, bo jak przyjeżdżali do nas mm, znajomi czy rodzina z, gdzieś z głębi Polski, to dziwili się, że my nie chodzimy na plażę, a jeżeli już to nie tak często, <clears throat> jak oni by chodzili, bo oni byliby, byliby codziennie nad morzem, mieszkając w Gdańsku. I uwielbiali też, jeżeli przyjeżdżali latem, właśnie te wszystkie stragany i takie mm, miejsca gastronomiczno, y, dyskotekowe, y, ponieważ był, one są pewnie teraz też, tylko ja tak rzadko bywam y, u nas nad morzem latem, że nawet nie wiem, ale wiecie, y, idzie się powiedzmy gdzieś tam do plaży z jakiegoś miejsca, gdzie zostawia się auto, czy dojeżdża się autobusem i przy tej y, alejce czy promenadzie y, są właśnie takie hale, namioty takie ogromne i tam są takie stoły, wiecie, jak na Oktoberfeście w, w Monachium, ja to sobie tak kojarzę. Siedzą tam ludzie, y, piją piwo, jedzą grilla i tańczą do jakiejś muzyki biesiadnej. No i właśnie tych naszych gości zawsze te miejsca bardzo przyciągały i kręciły. <laughs> Ja byłam załamana. No ale każdy ma swoje tęsknoty, prawda? I swoje upodobania, o gustach się nie dyskutuje. No i tak oto te, mo- te moje tęsknoty zderzyły się z rzeczywistością. Pierwsza, jak już mówiłam, się spełniła, natomiast kolejnego dnia totalnie nieudany strzał, ale przynajmniej teraz już wiem, że zdecydowanie preferuję dzikie plaże, a nie te w kurortach.
Yy, lubię szerokie plaże. Chociaż u nas w Trójmieście też są piękne i szerokie, ale właśnie e, te takie dzikie na Mierzei są, kurczę, niesamowite. No i otwarte morze też jest wspaniałe. Tam jest z reguły y, węższa plaża. Y, często są klify, to jest urokliwe bardzo. Y, no i tam też jest pięknie. Hmm. Dodając pierwsze i drugie doświadczenie, mogę stwierdzić, że zaspokoiłam tęsknotę. Mam jeszcze wiele innych, ale o tym innym razem. <laughs> Wiecie co, to łażenie po plaży, brodzenie w wodzie przypomniało mi też, że życie jest piękne, że takie drobiazgi, takie, takie zwykłe rzeczy, mówiąc kolokwialnie, są tak przyjemne, my sobie nie zdajemy sprawy, jak nam jest z nimi cudownie. A jak tego doświadczasz, to okazuje się, że ty to po prostu lubisz. Czy lubisz tam być, czy lubisz czegoś doświadczać. Yy, że to ci daje radość. Nie musisz mieć yy, gór złota, yy, miliona przedmiotów. Yy, nie musisz widzieć odległych miejsc, yy, bo bardzo często te twoje miejsca, yy, które są obok, o których zapomniałeś, są wystarczające i one ci dają właśnie spełnienie. Moi drodzy, a wy za czym tęsknicie? Jakie są wasze tęsknoty, pragnienia? Napiszcie w komentarzach albo w mailu, jestem ciekawa. <laughs> No cóż, dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania kanału i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.